Co powoduje bóle głowy? Stanisław, Usunięcie bólu głowy. Nie jestem lekarzem, jeżeli masz poważne bóle głowy, najlepiej skonsultować się z lekarzem. I teraz temat, co powoduje bóle głowy. Różne są przyczyny po prostu. Stres, odwodnienie, zamiana, no odwodnienie to zamiana wody na różne takie inne źródła, dla przykładu <laughs> herbata, kawa i po prostu to jest przyczyna, że nie pijesz takiej zwykłej wody. To zamiana tego, tej wody po prostu na inne różne źródła, tak powiem. Dalej, co najczęściej jeść powoduje ból głowy? Dlatego, że najczęściej siedzisz no po prostu ze zgiętą swoją szyją i masz spazm swojej szyi i krew normalnie nie może dotrzeć do twojego mózgu, dlatego że masz spazm swojej szyi. I to takie najczęstsze powody. Także musisz pomyśleć, <clears throat> jeżeli szukasz powodu, jakie powody bólu głowy. Musisz pomyśleć, dla przykładu wynika ból głowy, z czego ona wynika, z czego ból głowy wynika. Dlatego, że najczęściej no, mamy ból głowy, to jest już skutek. Ból głowy to zawsze skutek czegoś i po prostu musisz pomyśleć, a z czego, co to powoduje ten ból głowy. Może to być stresem, odwodnieniem, jak już powiedziałem, albo inne takie różne czynniki. Dlatego, że musisz po prostu pomyśleć, jeżeli chcesz efektywnie usuwać ból głowy, pomyśleć, jakie źródło tego problemu. Dlatego, że usuwasz po prostu już skutek tego problemu. Ból głowy, pijesz leki albo jeść inne rozwiązania, a co powoduje ten ból głowy, nie wiesz. I po prostu zawsze nie usuwasz przyczyny, a zawsze usuwasz wynik. I to nie jest efektywne. Także jeżeli chcesz szybko usuwać ból głowy, znajdziesz moje trzy rozwiązania w opisie pod tym filmikiem, link usunięcie bólu głowy. Pierwsze rozwiązanie, usunięcie bólu głowy za dziesięć minut, najlepiej zastosować te rozwiązania w domu. Drugie rozwiązanie, usunięcie bólu głowy za pięć minut, gdzie usuniesz ból głowy nie tylko dla siebie, a także dla wszystkich swoich znajomych na różnych dystansach w Afryce, Ameryce. Dystans nie ma znaczenia. I też najlepiej można zastosować w pracy, można zastosować to rozwiązanie wszędzie. I trzecie rozwiązanie, automatyczne usunięcie bólu głowy, gdzie nic, prawie nic nie musisz robić, a ból głowy będzie usuwać się automatycznie. Wszystkie te trzy rozwiązania znajdziesz w opisie pod tym filmikiem, link usunięcia bólu głowy.